Witam wszystkich. Mam na imię Ksymena. Przyjechałam z Kutna z moim mężem i z moimi dziećmi. Przekażę pozdrowienia do Kutna, dziękuję. Co ja mogę powiedzieć? Mam powiedzieć krótkie świadectwo o sobie. Oj, to będzie ciężko. Powiem tak, wychowałam się w rodzinie katolickiej. Generalnie sama się wychowałam, bo moi rodzice tylko doprowadzili mnie do komunii. Później już sama dbałam o swoje jakby wychowanie religijnie. Bóg był zawsze dla mnie bardzo bliski. Jemu powierzałam zawsze swoje życie od dziecka, od kiedy pamiętam, ze wszystkimi problemami, ze wszystkim przychodziłam do Jezusa. Z różnych kłopotów wybawiał, do tej pory mnie wybawia, zawsze Jemu ufam. Nie wiem, w wieku 14 lat w końcu rodzice się zgodzili, byłam na tyle dorosła, że pozwolili mi bardziej uczestniczyć w kościele katolickim na różnych spotkaniach, w różnych grupach. I w tym czasie oddałam swoje życie Maryi. Na Śląsku jest tak zwane Są Dzieci Marii, taka grupa. I tam przez specjalną modlitwę oddajemy swoją duszę, ciało Maryi, żeby się nami posługiwała ku zbawieniu świata i żeby naśladować Jezusa. No tak, już nie będę mówiła, jak ta modlitwa brzmi, ale mniej więcej sens taki, że oddajemy swoje życie Maryi. Oczywiście nie wiedziałam, że to jest złe. Później poszłam do zakonu, byłam parę lat w zakonie, 7 lat dokładnie. Oczywiście w zakonie czas na modlitwę, czas na pracę. Jednak z tego zakonu stwierdzili, że to nie jest moje miejsce. Kiedy wyszłam z zakonu, przed pójściem z zakonu należałam już do różnych grup katolickich charyzmatycznych, jak Oaza Odnowa w Duchu Świętym, czyli modlitwa na językach, modlitwa prorocza, czy uzdrowienie nie było mi czymś obcym, to było dla mnie już czymś normalnym, czym posługiwałam i do tej pory posługuję. Ale czegoś mi brakowało. Spotkałam jednego znajomego na internecie, zaczął mi mówić mi Ewangelię, zaczął mówić mi, co jest prawdą, co jest kłamstwem, jak to wszystko naprawdę wygląda. Postanowiłam przyjąć chrzest przez zanurzenie. On powiedział, dobrze, mogę cię ochrzcić, ale pierwszy warunek jest, żebym wyrzeknij się wszystkich rzeczy związanych z Dniem Bożym kultem, czyli modlitwy do świętych, oddawanie czci Maryi i tak dalej, i tak dalej, żebym pozrywała wszystkie te więzy. Mówię, okej. Ale dał mi jeszcze warunek, poszukam ci zbór. Znalazł mi jeden zbór, niezbyt mi odpowiadał. Znalazł mi drugi zbór. Jeszcze powiedziałam mu, że ma być 10 minut piechotą ode mnie ten zbór.
A on mówi, no dobra. Znalazł mi ten zbór, rzeczywiście był zbór 10 minut piechotą ode mnie. Przychodziłam koło tego zboru codziennie, idąc do szkoły. Tylko że zbór był w podwórku, a ja szłam ulicą, także nie wiedziałam nawet, że tam jest taki zbór. Tam zaczęłam chodzić, tam też zostałam ochrzczona po paru miesiącach, jak tylko się zrobiło się ciepło. A później poznałam Marka i teraz wyprowadziłam się z Bytomia do Kutna. Znaczy 10 lat temu, 11 lat temu. <laughs> Teraz, dobra. I z perspektywy czasu wiem, że Bóg mnie prowadził, tak? Przez wszystkie te lata, czy przez życie w zakonie, czy wcześniej, czy teraz Bóg mnie cały czas prowadzi. I czemu mówię o tym, że składałam życie Maryi? Bo widzę teraz, pełniąc służbę uwolnienia, kiedy modlimy się o ludzi, uwolnień z różnych więzów, wiem i widzę, że to jest bardzo duże związanie. Tak, jeżeli ktokolwiek kiedyś, świadomie czy nieświadomie, na każdej mszy świętej, prawdopodobnie większość z was uczestniczyła kiedyś na mszy świętej, człowiek jest oddawany pod opiekę Maryi. Maryja w rozumieniu chrześcijańskim, tą, którą czci Kościół katolicki, jest jakby, to jest demon, tak? Jeżeli oddajemy jej swoje życie, jesteśmy pod władzą demona. Jeżeli ktokolwiek, kiedykolwiek, świadomie, zwłaszcza świadomie oddał swoje życie Maryi, prosił o pomoc, powinien to jak najszybciej zerwać przed Jezusem. Przeprosić Jezusa i zerwać te więzy. Bo to jest naprawdę silne, silne więzy i diabeł ma jakiś sznurek, który może pociągać i powodować różne nieszczęścia w naszym życiu. Bóg nigdy nie chce dla nas złego, tak? Bóg nie chce nigdy dla nas choroby i śmierci. On chce, żebyśmy żyli. Jeżeli Bóg nas wybawia ze śmierci, nie po to, żeby nam dawać chorobę, ale po to, abyśmy żyli. Nie możemy, na przykład ja jestem takiego zdania, tak? Różne są opcje. I ludzie, z którymi posługujemy, jesteśmy takiego zdania, że nigdy nie możemy mówić, że Bóg dał mi chorobę, że Bóg dał mi jakieś nieszczęścia, cierpienia, że to jest Jego wolą. To nie jest nigdy Jego wolą. Wolą jest Jezusa to, abyśmy jedni o drugich się modlili i wyznawali, że będziemy uzdrowieni, bo Jezus na krzyżu wziął nasze choroby i nasze grzechy i On nas uzdrowił. Jeszcze jedno. Dzisiaj rano przyszła mi do głowy, nasz pastor prowadzi różne prowadzi inicjatywy, prowadzi też taką stronę Porno Stop. Jest to strona dla ludzi, którzy mają problem z pornografią, z rzeczami seksualnymi. I wiem, że to jest sfera, która bardzo dużo ludzi dotyka też. Łatwo powiedzieć komuś, bo to widać. Słuchaj, mam problem z piciem, z paleniem, z narkotykami, no bo to widać, tak? No i tego się nie da ukryć. Nawet kolega koledze powie, słuchaj, masz ten problem, zrób coś z tym. Bardzo dużo ludzi, nawet nawróconych, ma problem z pornografią i tego nie widać nigdzie. Kolega nie wie o tym, że ja mam problem, że ty masz problem, a to też jest bardzo duże uzależnienie i to jest bardzo duży problem.
Jeżeli na przykład znacie kogoś, kto ma z tym problem, a nie wie, jak sobie coś poradzić, lub ktoś z was ma z tym problem, są różne strony. Ja znam na przykład stronę Pornostop, pisane razem. Jest ona na internecie, na stronie www lub na Facebooku. Można tam wejść, zobaczyć. Na stronie Pornostop jest tak zwana mapa pomocy. I tam są adresy telefonu do różnych ludzi, do kobiet, do mężczyzn, z którymi można zadzwonić, porozmawiać, lub też na Facebooku, na Messengerze napisać, potrzebuję pomocy, tak? Lub na stronie uwolnienia, jeżeli ktoś ma problem na przykład z jakimiś grzechami, z traumami różnymi, z jakimiś chorobami na przykład, które się powtarzają w rodzinie, rozwody czy coś. I strona uwolnienia.pl, gdzie można się też zgłosić, prosić o pomoc, o modlitwę. A tak jeszcze na koniec, ostatnio miałam taką zdarzenie. Mój syn chodzi na sztuki walki, na Krav Magę i tam chodzi też jego kolega, jego mamę znamy, no ale był z opiekunką. I ta opiekunka do mnie mówi, prosi mnie, żebym odkręciła jej wodę. Ja mineralną odkręcam, mówi, no bo sobie rękę pół roku temu złamałam. Ja na nią się patrzę, pytam się, czy mogę się pomodlić. Bo wierzę, że Jezus uzdrawia teraz, dziś, zresztą bardzo często jeździmy na obozy misyjne z moimi dziećmi, modlimy się o ludzi, gdzie codziennie wychodzi 10, 20, 30 osób są uzdrawiani, więc dla mnie to jest jakby chleb powszedni, modlitwa o ludzi. I pytam się, czy mogę się pomodlić. On mówi, no dobrze. I mówię, czy mogę położyć rękę na tą rękę złamaną, bo kobieta miała pół roku temu złamaną rękę, no wiadomo, starsza, 70 lat, czyli to już jest niesprawne, wszystko tak, kości bolą. Więc pomodliłam się w imieniu Jezusa o uzdrowienie, o odnowienie tych kości wszystkich. No i potem dalej tak z nią rozmawiam. Pytam się, co się stało. On mówi, że teraz ją nie boli, ale jak coś robi z wysiłku, to wtedy. Ale widzę, że coś ma taką minę zdziwioną. Nie chciała coś powiedzieć, że coś się zadziało, ale tak widzę, że nie boli, a tak już. No i dalej mówię jej Ewangelię o Jezusie. W trakcie rozmowy przyjęła Jezusa, tak modliłam się z nią modlitwą grzesznika. I w czasie rozmowy co jakiś czas taka zdziwiona mówi, że czuje ciepło w tej ręce. Nie wiem jak teraz, bo w tym tygodniu nie byłam z synkiem akurat na tych treningach, więc nie wiem jak z tą ręką, ale wierzę, że Bóg coś zaczął działać i to takie namacalne świadectwo, że po prostu cały czas działa, tak, że On chce dla nas dobra, że nas kocha i chce jak najlepiej dla nas. Amen.
<clears throat> No to teraz ja od czego mam zacząć? Od początku, tak? <clears throat> Te początki zawsze są różne. Ja urodziłem się w Pegerze, też za Truśniewicami jeszcze kawałek. W każdym razie no, środowisko takie było zamknięte, wiadomo, dworskie.
Szybko straciłem rodziców. Rodzice jeszcze w trakcie przekształceń własnościowych zdążyli wykupić nam taki dom, dom z działką. W każdym razie miałem dwie starsze siostry. One wyprowadziły się szybko, a rodzice umarli wcześniej, więc zostałem tylko z bratem tam młodszym. My żeśmy sobie folgowali to bardzo ostro, także właściwie nie zdążyliśmy nauczyć się życia. My chodziliśmy do szkoły, a jednak ciągle ten alkohol był w naszym życiu. My właściwie żyliśmy tylko na podstawie tego, że był ten alkohol. Wiadomo, z czasem doszło do tego, że już nie mieliśmy nic. No parę lat to było już takiej totalnej nędzy, bez prądu, bez światła, bez prądu, bez światła, bez jedzenia. I wystarczyło tych parę lat, kiedy już miałem dosyć i postanowiłem szukać gdzieś tam pomocy. Ciężko było znaleźć cokolwiek. Jednak, wiecie, to, że jest się wychowanym gdzieś tam na zaścianku, gdzieś w jakichś tam <clears throat> oddalonych miejscach ma wpływ na to, jak się potem człowiek może odnaleźć gdzieś tam w życiu i szukać, wiedzieć, gdzie uderzyć. W gminie szukałem, gdzie była komórka taka, która miała na celu pomagać takim jak ja, ale ciężko było przez nią otrzymać jakąkolwiek pomoc, oprócz takiej, którą serwuje każdy zakład opieki społecznej, czyli pieniążki co miesiąc jakieś, nie? Tyle, że to nie była dla mnie żadna pomoc, bo te pieniążki miałem od rana do południa, a potem cały miesiąc jeszcze był inny. W końcu, kiedy mi się udało już gdzieś dostać do Zgierza, to stamtąd oczywiście też, tak jak Krzysiu, bez żadnego przekonania, bez żadnych nadziei, pojechałem do Wisły, bo chciałem zobaczyć, jak wygląda Wisła. I rzeczywiście tam się coś zadziało. Też się coś zadziało w ostatniej chwili, bo to już była niedziela, kiedy kolega wyszedł. Kolega, pamiętam, był z tych okolic, ale to już było dosyć dawno, więc nie pamiętam już, jak miał na imię. On wyszedł, no to mówię, jak on wyszedł, ja też wyjdę. I tylko dlatego, że spojrzałem na niego, u mnie się zadziało. Zmieniło się życie zupełnie. Kiedy wróciłem do domu już, to postanowiłem wynieść się od brata, bo on nie zamierzał przestać żyć tak jak dotychczas. Miałem takie jeszcze jedno mieszkanko, gdzie dużo wcześniej miałem taką melinę swoją, gdzie miałem kolegów, tam graliśmy, tam żeśmy robili różne dziwne rzeczy.
I poszedłem tam. Tam też nie było prądu, też szyby były powybijane. Ale wstawiłem sobie kozetkę, za miesiąc kupiłem telewizor i tak co miesiąc, co miesiąc, co miesiąc. Po 2 latach takiego czegoś, ja ciągle jeździłem do Kutna. Do Kutna miałem wtedy około 30 kilometrów. Na początku chodziłem pieszo do Pruśniewic na autobus, a potem autobusem na grupy. Z czasem kupiłem sobie skuter, bo poszedłem do pracy, zacząłem uczyć się jakiegoś zawodu. Pomimo tego, że skończyłem szkołę, no to ja nic nie umiałem zupełnie. Do szkoły też zresztą skończyłem o kierunku takim, bo musiałem, bo mnie wyrzucili z poprzedniej. Więc gdzieś jak znalazłem, to znalazłem elektryczne technikum i tam musiałem je skończyć. Kupiłem skuter, potem skuterem dojeżdżałem sobie, potem spotkałem Ksenię, pobraliśmy się, a potem jak już Julka miała przyjść na świat po ślubie, no to trzeba było nam zrobić prawo jazdy, więc zrobiłem prawo jazdy, żeby <laughs> mieć auto i już autem żeśmy jeździli do Kutna na spotkania, do zboru. Z czasem Bóg dał nam przekonanie, że da nam nowy dom, da nam nowe miejsce na ziemi gdzieś, gdzie będziemy mogli bardziej swobodnie służyć. Dał nam dom pod Kutnem, w miejscu, w którym żeśmy sobie nie śnili nawet, bo jeżeli szukaliśmy domu, no to już w innych miejscach, żeby mieć taki zapas, że po prostu nas nie stać pod Kutnem, bo tam są strasznie horrendalnie drogie działki czy domy. Ale Bóg zawsze był wierny i zawsze nas wspomagał w moim wzroście, zarówno zawodowym, jak i co idzie za tym, no i duchowym, bo to tak wiadomo, od początku człowiek wzrasta, wzrasta, wzrasta i ciągle będzie wzrastał, aż stanie przed Panem. Wtedy to będzie dopiero objawienie. Co nie wyobrażam takich objawień. Raz Bóg dał mi poczuć namiastkę uwielbienia. Raz. Ja mógłbym stać przed sceną i uwielbiać Go tam godzinami wtedy. Wtedy ta muzyka brzmiała dla mnie idealnie. To było coś pięknego takiego. Ja wiem, że to była... Pośród całego koncertu była jedna piosenka, której nie chciałem, żeby się kończyła. Na szczęście ona trwa 20 minut aż. Ale chciałem, żeby ona trwała jeszcze 20, 20, 20, 20. I potem sobie pomyślałem, kurczę, ale skoro to, co przeżyłem teraz, było tak cudowne, to jakie jest uwielbienie w niebie, nie? To jest... No i tak nas Bóg prowadzi. Teraz należymy, chodzimy do zboru Kościoła Jezus Żyje w Kutnie. Kontakty utrzymujemy z różnymi zborami, bo zarówno z grupą Teen Challenge w Kutnie, jak i z tamtejszym zborem też.
Generalnie wszędzie nam blisko. Nie jesteśmy jacyś tacy oddaleni od czegoś. Ciągle tam Jurek ma jakieś inicjatywy swoje, gdzie prowadzi swoją służbę, czy to Ksenia na obozach, czy to potem w ciągu roku jeździmy sobie na przykład na koncerty uwielbieniowe Halleluja, gdzie też to nasz pastor organizuje te.
Dzisiaj jest 11 stycznia, zapraszam.
A, 11 stycznia jest w Łódzkim Domu Kultury. I tak sobie żyjemy od imprezy do imprezy, wypełniając ten czas Bogiem, pracą, służbą. Generalnie <clears throat> Bóg zabronił nam się martwić. To, że my się martwimy, no to niestety z naszego nieposłuszeństwa Bogu. Fajnie by było być nieposłusznym, znaczy posłusznym, nie być nieposłusznym, o. Ale <clears throat> ciężko to idzie. W każdym razie teraz żyjemy szczęśliwie. Znaczy ja od, nie wiem, 14 lat jakoś tak, około 14, może więcej. I to jest naprawdę czas wzrostu. 14 lat. Bez kroku do tyłu. Jeżeli jest stagnacja, to ja już jestem chory. Czy muszę coś zrobić do przodu? To zależy w której dziedzinie, czy w życiu prywatnym, czy zawodowym, czy duchowym. To zawsze jest do przodu. Dziękuję.